No cześć, mam nową torebkę od Armano.
Moja jest od Versace.
A ja mam portfel od Gucia.
Ja mam sweter od Paprotka and Brzoza.
Wiesz, bo ja jeszcze mam...
Wiesz, ja już muszę lecieć.
Ale poczekaj, bo ja naprawdę coś jeszcze mam, coś znajdę.
Najprostsza definicja galerii sztuki kojarzyć nam się może przede wszystkim z miejscem, gdzie eksponowane są dzieła różnorodnych artystów. Na ulicy Świdnickiej Galeria Dizajn do takich miejsc z pewnością się zalicza, ale od tradycyjnej definicji galerii sztuki nieco odbiega. Ekipa kampustv postanowiła sprawdzić specyfikę tego miejsca.
Ta wystawa, która zamyka rok 2012, to wystawa Dizajn Dom Towarowy, która jest pomysłem Katarzyny Roy, głównej kuratorki tej wystawy. W tym szale świątecznym, w tej gorączce zakupów postanowiliśmy przetestować formułę sklepu, która tak naprawdę da nam bardzo dużą możliwość do zaprezentowania polskiego designu właśnie tutaj w naszej galerii. Jest to sklep, jest to dom towarowy, w którym my oferujemy inne towary niż te, które są dostępne szeroko na rynku. Wśród wielu obiektów, które mamy tutaj w galerii, prezentujemy naprawdę bardzo wysokiego poziomu design, nie wiem, reprezentowany między innymi przez Hakobo, przez Hanczara czy Oskara Ziętę.
Czy tutaj grono odbiorców jest jakoś bardziej uściślone, czy to jest tutaj może przyjść każdy, każdy może sobie zakupić taki przedmiot?
Na pewno prezentowane przez nas obiekty są obiektami designerskimi ekskluzywnymi, jednak wychodzimy z tego założenia, że sama wystawa nie jest ekskluzywna w tym względzie, że nie jest zamknięta dla nikogo. Wiadomo, że są ludzie, którzy designem się interesują i mogą na pewno zauważyć, że prezentujemy obiekty, które zdobywały liczne nagrody na przeglądach czy na festiwalach designu, ale są też tacy, którzy zwracają na to uwagę przez ich formę użytkową, czy przez wyjątkowe wykonanie, czy wykorzystanie niecodziennych materiałów. Dlatego też myślę, że prezentowane przez nas obiekty są tak naprawdę designem dla wszystkich. 25 stycznia w galerii tutaj na Świdnickiej odbędzie się premiera magazynu Biuro, który jest organem prasowym BWA, którego tytuł jest Dres. I patrzymy na dres jako przedmiot designerski, jako symbol subkultur, ale również też jako odzież po prostu.
Halo! Bożenka!
Jezu, ciszej.
Ale to co, imprezka się nie udała?
Nie no, udała się, tylko ja ciągle na bali jestem.
A wiesz, to może zadzwonię później.
Ha.
Nadaję do Państwa prosto z bańki mydlanej. Skąd pomysł na założenie sklepu?
Pomysł wpadliśmy na moim imieninowym grillu w maju. Dostaliśmy bańki od mojej mamy, która przywiozła je z Krakowa. Zaczęliśmy sobie puszczać, wszystkim się spodobało i to nas zainspirowało.
A jakie są Wasze ulubione bańki? Jakie najbardziej lubicie puszczać? Albo jakie dzieci najbardziej lubią puszczać?
Dzieci.
Zależy w jakim wieku, bo te mniejsze dzieci to tak sobie średnio raczej radzą ze sznurkami i wolą coś prostszego, czyli pistolety. Natomiast nie, no najlepsze, najfajniej. Ja najbardziej lubię bańki ze sznurków.
A moglibyście powiedzieć coś więcej jeszcze o tych swoich ciekawych klientach?
Przyszedł pan i zapytał nas, czy możemy mu pomóc zrealizować jego pomysł, bo chciałby zamontować. Był konkurs jakiś, zawody rodeo i był na najdziwniejszy jakiś tam strój tego jeźdźca i wymyślił strój, żółty strój płetwonurka z czymś tam na głowie i <laughs> wytwornicę z bańkami mydlanymi, żeby koń puszczał bańki mydlane.
I chciał, żeby do konia przymocować wytwornicę.
Tutaj kiedyś pan z sąsiedztwa kupił bańki na urodziny dla dziecka i to kupił taki zestaw do większych baniek, no i się okazało, że dorośli wychlapali cały płyn, dziecko nie mogło się bawić i musiał przyjść na następny dzień dokupić zapas.
To miejsce stało się znanym miejscem, bo często tutaj na przykład słyszymy, że ktoś idzie i mówi, no a teraz jestem no tu pod bańkami, także ludzie już wiedzą, że istnieje taki sklep.